Jak powstało słowo Wi-Fi? Według Wi-Fi Alliance to jedno z największych marketingowych kłamstw, w które wszyscy uwierzyliśmy. Na początku technologia nazywała się potwornie nudno. IEEE 802.11b. Zatrudniono więc agencję Interbrand, by wymyśliła coś chwytliwego. Wybrali Wi-Fi ze względu na genialne podobieństwo do Hi-Fi, czyli High Fidelity, co miało kojarzyć się z wysoką jakością. Ale samo Wi-Fi nie jest skrótem, nie znaczy absolutnie nic. To tylko nazwa handlowa. Dopiero później, dla uspokojenia publiczności, na krótko dodano slogan Standard bezprzewodowej wierności, który tylko utrwalił ten popularny mit. Jak szybki był wasz pierwszy internet? Dajcie znać w komentarzu. Polub i subskrybuj, a będziesz trochę mądrzejszy każdego dnia.